W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Panie, w dniu, w którym wspominamy zesłanie Ducha Świętego, wszyscy pragniemy zawierzyć Ci nasze serca, całe nasze życie. Czytamy Pismo Święte, mając przed oczami wyjątkowy moment, gdy zapowiedziany przez Chrystusa Duch Święty zstąpił na apostołów. Pragniemy tak jak oni otworzyć się na Jego działania, żyć wiarą i nigdy nie zwątpić. Błagamy, Ojcze, niech zstąpi Duch Twój i błogosławi nam wszystkim tu zgromadzonym. Niech Jego błogosławieństwo spocznie na nas i wszystkich naszych najbliższych, których sprawy nosimy w sercu. Prosimy, Duchu Święty, przyjdź i działaj w życiu każdego z nas. Bądź w dobrych i trudnych chwilach. Dodawaj sił, gdy zabraknie nadziei. Naucz nas żyć z chrześcijańskim męstwem, miłością i spokojem duszy. Ufamy, że przy Tobie nic nam nie grozi. Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszych domów, rodzin, miejsc pracy. Zapraszamy Cię wszędzie tam, gdzie poprowadzi nas nasza życiowa pielgrzymka. Błagamy, oświetlaj nam drogę do Pana Boga. Ochraniaj przed złem i czuwaj, byśmy nie pogrążyli się w ciemności. Z Tobą wszystko jest możliwe. Boże, prosimy, niech spocznie na nas moc Ducha Świętego. Niech On dodaje nam wszystkim swoich darów i nieustannie zbliża do Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!